dwudziestego szóstego lipca, piątek, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Mamy godzinę dwudziestą drugą trzydzieści.
Rak kropka p l tutaj.
Godzinę się y, spóźniłam, ale Marilyn Monroe przed śmiercią się spóźniała nawet kilka dni, także
No pewnie, że tak. A ty jako, że nie jesteś Marilyn Monroe i ciągle o niej gadasz, to jest to związek kompletnie żaden.
witam na moim live'ie. No i cóż, no, chciałam powiedzieć, że humor w skali od jeden do sześć jeden.
O, zajebiście, pewnie nie ma co pić. E, przepraszam.
Nie wiem, może,
No, co się stało, Ela? To tak.
może coś zrobicie. Dobra, może dwa, może nawet trzy. No bo niby live udało się uruchomić, ale no mam zły humor, źle się czułam.
O. Mhm.
Jakoś tak po południu wieczorem. Ale...
Super się zaczyna, zajebiście się zaczyna.
Ale może mi poprawicie humor, kochani. Dziękuję, dostałam tutaj jakieś dostawy napojów.
Czemu jeden do sześć? Nie wiem.
Bardzo to było miłe.
To jest...
No, teraz by się przydało coś do zjedzenia, żeby tych hejterów zdenerwować.
O.
Dostałam jakieś piwa, słuchajcie, soki, wodę.
No. No właśnie, ale przecież zjeść coś trzeba jeszcze.
Dziękuję bardzo, nie będę wam pokazywać, bo jakby na live mi nie wypada tego robić. Pochowałam to, żeby mnie nie kusiło i żebym nie piła.
Maciej, pozdrawiam.
Dostałam piwa Desperados. Tak, właściwie to same piwa. Na szczęście wódki nie dostałam żadnej.
Na szczęście. Na szczęście.
Ale być może jeszcze przyjdzie, nie? Noc młoda. Słuchajcie, więc tak, na wstępie chciałam powiedzieć, pozdrawiam krakowską policję.
O.
Bardzo proszę do mnie nie przyjeżdżać dzisiaj
A. Kurde, myślałem, że się po ten. Myślałem, że się polubiło już z nimi. No nieważne.
w związku z jakimiś anonimowymi zgłoszeniami. Bardzo, bardzo proszę mnie nie wywozić w czasie live'a z domu.
Dobrze, panie Elu, rozumiemy jak najbardziej. Już więcej tak nie zrobimy.
Proszę mnie nie bić, nie kuć kajdankami, nie razić paralizatorem, jak to bywało. I chciałam powiedzieć na wstępie tego live'a, że chciałabym dzisiaj spać w moim mieszkaniu, za który płacę czynsz, to jest mieszkanie spółdzielcze w Krakowie.
Ciekawe, czy przyjdą do niej dzisiaj.
Ja tutaj mam opłaty tysiąc pięćset złotych miesięcznie, no i kurwa płacę to, no to chciałabym tutaj po prostu spać, nie?
Mhm. Ale to wystarczy na przykład nie grozić, znaczy nie, nie mówić publicznie, że się sobie coś zrobi. Wystarczy nie wszczynać awantur, że przyjeżdża policja. Tyle wystarczy. Naprawdę.
Nie muszę spać na komisariacie, w areszcie, ani w szpitalu psychiatrycznym, więc
Oj, co do tego ostatniego.
proszę mnie nie wywozić. No ale oczywiście y, nigdy nie zdekomunizowane, nie zreformowane służby zrobią jak będą chciały, nie? Jak będą chcieli, żebym w areszcie spała, no to nie wywiozą na czterdzieści osiem godzin. I wrócę we wtorek.
No pewnie. Ona nie płaci przecież, no właśnie, ale mama jej płaci.
No to najwyżej live'a niedzielnego nie będzie, a zobaczymy
Jak, jak mówią ban, na, na jej mamę? Ban, bankomat Gawin? Jakoś mówią, jakoś... Jak, jakieś jest, jakieś, jakaś ksywa jej mama ma. Coś z bankomatem. Nie pamiętam.
się w środę.
Heleno, Helenomat, dziękuję.
Dlatego, że wrócę po dwóch dniach, bo prokuratura stwierdzi, że nie ma żadnych dowodów, że popełniłam żadne przestępstwo i za czterdzieści osiem godzin albo dziewięćdziesiąt sześć godzin <laughs> wrócę do domu.
Albo za milion dziewięćset godzin.
Słuchajcie, tutaj Radio Wolna Europa, Ela Gawin. Chciałam powiedzieć na wstępie, że policja, prokuratura, sądy polskie, instytucje, urzędy, wszystkie są zdekomunizowane, nikt ich nigdy nie zreformował. Są to po prostu lewicowe instytucje, które prześladują ludzi o prawicowych poglądach politycznych.
Patojugend przesyła.
PiSowi, Partii Prawo i Sprawiedliwość, którą popieram, nigdy się nie udało zdekomunizować tych urzędów. Oni robią po prostu z Polakami co chcą.
Mhm.
Zabierają
Oj, by się z, z babiarzem nie polubiła.
nam wolność, dają nam grzywny, zabierają nam majątki, a potem w drodze przetargu kupują sobie te majątki ze swoich pensji bardzo wysokich.
<laughs> Helenomat.
Przecież taki każdy sędzia, prokurator i wysoko postawiony policjant, to czy wy sobie zdajecie sprawę, że oni są w stanie kupić kilkanaście domów z działkami z tych przetargów i nie tylko kupić to dla
Pewnie, za każdym razem jak y, policja się bierze na komisariat, to od razu może sobie chałupę postawić. Y, ten, ten policjant, który, który zakuwa cię w kajdany, y, to dom po prostu stawia, natomiast osoba, która mu towarzyszy, y, która ci spisuje, to tylko, tylko może sobie pozwolić y, za takie jednorazowe do, do, doprowadzenie cię na komisariat, tylko niestety na, na mieszkanie w bloku.
siebie, ale nawet dla swojej rodziny. I to jest w porządku? A ja nie mam domu, mieszkam w mieszkaniu, mogę siedzieć na ławce pod blokiem i to wszystko. A, a cała ta ubecja, skorumpowani urzędnicy siedzą sobie w willach z basenem, piją piwo w ogrodzie i kurwa żyją za nasze pieniądze, tak.
Mhm.
Kubek przesyła P.
O.
Zakuwają w kajdanki, nie chcesz wyjść z mieszkania, to cię ciągną po podłodze na oczach rodziny.
Kurczę, na oczach, ale, ale nie, nie na oczach rodziny, bo ty sama mieszkasz. Na własne życzenie oczywiście.
W czasie tej, tych interwencji policji, których miałam wiele, miałam wykłady
Mają takie tikety na komisariacie, które urywają, jak jadę do niej na, na interwencję. Tak, dokładnie, no.
polityczne, że nie powinnam popierać Prawa i Sprawiedliwości.
Losu, losują słomki? Nie, no nie słomki, tylko te. Nie, no przestań, przecież to nawet nie, nie, to akurat nie zabawne było. Zapałki losują, które kto, wiesz, kto najkrótszą i ma, wiesz, i wylosuje L, to ma taki, ja pierdolę, dobrze, nie? Dobrze, bo kupiłem sobie mieszkanie w Hiszpanii, nie mam czym zapłacić. Filip, mówię o tobie.
<laughs> A co, a to już nie ma w Polsce wolności słowa? Nie można sobie popierać partii, którą się kocha? No tak,
Czajcie? Czaisz, że mówisz, że jakąś partię kochasz? Jasna dupa.
bo ja nie jestem pojedynczym wyborcą, ja wiele ludzi agituję do tego, żeby popierali Prawo i Sprawiedliwość i za to jestem bita.
Niestety. Mhm.
Kuta w kajdanki, wy, wykręcają mi ręce, ciągną mnie za włosy po podłodze i schodach, biją mnie i mnie po prostu wywożą.
Tak. A, za dupę kręcą.
No kurwa, tak było
No, no to na, nie wiem, jeśli tak faktycznie jest, jeśli tak faktycznie jest, to, to oczywiście nie wierzę, tak nie jest, ale jeśli tak, jeśli tak jest, nie jest, ale jeśli jest, nie jest, ale jeśli jest, e, to wystarczy się nie awanturować, bo nie używają siły do momentu, jak ktoś nie zaczyna używać siły, więc, więc wiesz,
setki razy, no.
setki razy.
A, a co ja
Zajebiście, ale masz C V dojebane.
takiego robię? Ja tylko mówię, że popieram Prawo i Sprawiedliwość i za to jestem bita w Polsce,
Ale zbita normalnie.
że popieram Polskę i Polaków. Za, za to jestem w Polsce bita, bo gdybym sobie tak mówiła, gdyby mnie nikt nie znał, to by mnie nikt nie bił, ale yy, wiele ludzi mnie ogląda i jestem...
Policjanci walą na sukę.
Patojugend przesyła B G N piąty.
Tak, pół miliona.
Ty nawet pierwszej zwrotki hymnu nie umiesz na pamięć.
Jestem...
Jesteś komuno Żydem, a nie Polakiem.
Yy, wszyscy dają, dają dupy hejterom, po prostu wszyscy, no. Taka jest prawda.
O. Przyspieszonko.
Północ i właściwie pasuje skończyć live'a. No chyba że nie skończę, jeśli mi coś wyślecie dobrego do jedzenia. Skrzydełka z kurczaka, pizzę, sushi, łososia,
Ale upodlenie, nie? Kurwa mać.
może jakąś zupkę.
Ty dajesz dupy haj, haj, hejterom? Hajzerom. Hejterom? Yy, tak, no jak, jak każdy hejter.
Bo ja z tych live'ów nic nie mam, ja wszystko mam poblokowane, nie mam żadnych zarobków. A fajnie byłoby pokazać hejterom, że dostałam coś fajnego do jedzenia.
Ej, ja mogę też, ja też chciałem coś pokazać hejterom, że dostałem coś fajnego. Patrzcie, hejterzy, co, zazdrościcie mi tortu. Torta y, Łowicz z pysznym nadzieniem. Stokson. To jest rok produkcji chyba. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. Ja pierdolę. To mi kupiła Iza, nie?
Ani tutaj do, donaty mnie nie zachęciły, ani nic, ale może ktoś przyśle. Słuchajcie, jest dopiero północ, nie muszę kończyć live'a. Może przyślecie moje ulubione skrzydełka z kurczaka,
<laughs> Tort porządnie wysiedziany. Zbiórka na sushi dla Eli.
frytki, pizzę, paszteciki, zupę, łososia, wędzonego sushi.
O.
Mm, zjem sobie dzisiaj i jutro, no będzie fajnie. Może coś przyślecie, bo, bo z donate'ów i tak nic nie ma.
A, no pewnie.
Słuchajcie, jeszcze nie kończę live'a. Kochani,
Ale fajny tort. Zapewne kosztował, zapewne, <laughs> zapewne był drogi. Tak.
yy, przyślijcie mi coś smacznego do jedzenia, pokażę hejterom i oni się po prostu wściekną.
Magdalena, wszystkiego dobrego.
Mm, opis yy, macie, opis moim w kanale, yy, na moim kanale YouTube.
Opis macie w kanale. Yy, w, opis macie w opisie. Yy, a, opis macie w adre, adres macie w opisie.
No ale słuchajcie, prosta, prosta sprawa. Ulica Ceglarska dwadzieścia pięć, mieszkanie jedenaście, klatka dwa, Kraków, telefon pięćset jeden.
O. Pyk, pyk, pyk.
Słuchajcie,
Jakie jedna, lepiej, jak już zdała sobie sprawę, że łatwiej jest powiedzieć po prostu adres, aniżeli, że coś jest w opisie, to to zrobiła.
kochani,
Na świeczki dla Matiego. Martin, bardzo dziękuję za kolejną piąteczkę. Bardzo, bardzo dziękuję. Martiny.
ja, ja teraz nie będę już występować dalej, nie?
Martina.
Każdy live y, może być ostatni, każda głosówka. Mm, jest, jest bardzo źle, no.
Wiecie, gdzie wysłać policję, dokładnie.
Ale wiem, że internet nie zapomina i będziecie mnie pamiętać, jak odejdę, nie? No, bo nie było takiej youtuberki jak ja
Może kebab Hajzer by się sprawdził? Boże, jedyny napisać kebab, ale bym teraz kebaba zjadł. W tej chwili. O Jezu.
i, i nie będzie.
Ale widzowie, nie wysyłajcie, bo ja sobie kupię.
Wiem o tym. Ale, ale przepraszam, bo nie mogę być już dłużej z wami, bo po prostu mi się nie chce, nie?
Poza tym nie podam adresu. Paczkomat.
Ja przynajmniej nic nie udaję, nic nie ściemniam.
To zacznij, Ela. Czasem, bardzo często ludzie mówią, że żeby nie udawać, że niech cię kochają za to, jaki jesteś. Ela, yy, właśnie może zacznij udawać. Może kurwa zacznij udawać kogoś innego.
Nie robię żadnych ustawek, kurwa.
Czemu nie? Spróbuj chociaż. Spróbuj.
Szkoda, że, że mnie nie kochacie, nie? To, tak jak ja was, kurwa. Ja pierdolę, ja, ja was tak kocham, widzowie, że
Kurwa, ja was tak kocham, widzowie, że chuj, nie? E, to w końcu kiedy masz urodziny? Dzisiaj czy za pięć minut? Za sześć minut mam urodziny, dokładnie.
bardziej się nie da, ale szkoda, że wy nie kochacie mnie. Ja nie będę dla was występować przez następne dwadzieścia lat. To, to jeszcze kwestia miesiąca, dwóch, trzech, może pięciu, ale i tak yy, wierzę w to, że mnie zapamiętacie.
Mówisz kebaba czy kebapa? Kebapa? E, Mbappe. Kebapa.
Nie chcę, żebyście patrzyli, jak się starzeję i w ogóle mam
No, to jest Ona nie chce, żebyśmy patrzyli, jak ona się starzeje. Dobra.
większe problemy.
Too late for that.
Nie chcę, żeby w ogóle ktokolwiek to oglądał. Trudno, no kurwa, ubecja w Polsce wygrywa, lewicowi hejterzy.
<laughs> Jestem lewicowym hejterem.
Policja, prokuratura, sądy lewackie, chuje, pierdolone.
Deal, deal with it.
Tylko zastrzegam, nie, nie wszyscy tacy są, żeby nikt mnie nie oskarżał, ale większość.
O.
Większość. Yy, słuchajcie,
Nie będzie się oskarżał nikt, będzie się oskarżała większość. Luzik.
załamka, nie? Kurde, robię tego live'a i ten, no i jest yy, po prostu załamanie totalne, no ale dobra. Nie wiem, może, słuchajcie, jeszcze tam parę, kilkanaście, może trzydzieści live'ów pociągnę, ale co, chciałam się z wami pożegnać, bo więcej live'ów nie będzie.
trzydzieści? Kurde, to ładnie. No dobra.
Nie no, mówię teraz serio.
Zajebiście.
Nie będzie. Mm, ale mam nadzieję, że mnie zapamiętacie, będziecie mnie kochać i za, zapamiętacie to, o czym wam mówiłam, yy, co jest ważne, że, że trzeba kochać Polskę, walczyć z internetowym hejtem.
Babkę? Się mówi? Dobra. Dokładnie. Kochać Polskę i walczyć z hejterami.
R czternaście to ty jesteś lewicowym hejterem polskiego prawa.
O. Płaku, płaku. Mam nadzieję, że to trzyma słowa. Ja to samo.
Yy, słuchajcie, kochani, za chwilę będę kończyć live'a.
O.
No cóż, co, co chciałam powiedzieć? I chciałam powiedzieć, że życie jest do dupy.
Zajebiście.
Tak, warto się starać, tylko że nie ma żadnej gwarancji, że te starania w ogóle zwiążą się z, z jakimś sukcesem, bo, bo w życiu jest tak, że podli ludzie, którzy krzywdzą innych, oni mają różne sukcesy, a my, dobrzy ludzie, nie, nie mamy żadnych. Złodzieje, skurwysyny, przestępcy internetowi zyskują wszystko, a my nic.
Ja jestem przestępcą internetowym, przyznaję się.
I
Muszę pójść na policję, żeby mnie skuli w dyby.
po, po co się w ogóle starać, po co?
Jak się czujesz z tym, że ty się upodliłaś na live za jakieś czterdzieści złotych, a Lanel w dwadzieścia minut zarobił dwieście euro i kapsalona?
Treja, myślałem.
Nie wstyd ci, Menelico?
Nie wstyd mi, bo moja matka po, po, po moim ojcu ma pięć milionów złotych. Ja, ja tą kasę dostanę, a Lanel, kurwa, po swoich rodzicach nic nie, nie dostanie.
dziesięć.
Ja występuję, bo chcę. Nie, nie dla pieniędzy, tylko dla fejmu. Ja nie, nie pochodzę z biednej rodziny.
Ona, mo, moi drodzy, ona nie robi tego dla hajsu, tylko dla fejmu, dlatego prosi, żeby jej wysłali krzydełka z ketchupem.
Nigdy w życiu mi niczego nie brakowało. Teraz może tam brakuje, nie? Ale, ale ja, ale mi nigdy w życiu niczego nie brakowało. Ja, ja nie mam ciśnienia żadnego na pieniądze, żadnego. Ja, ja zawsze miałam w życiu pieniądze na podstawowe potrzeby i nadal mam.
A na jedzenie tak. Mhm.
A resztę mam w dupie, bo ja nie potrzebuję jakiegoś sobie majątku wypracowywać, bo przecież ja mam, yy, słuchajcie kochani, ja mam pięćdziesiąt cztery lata i ja, ja tak na dobrą sprawę to już mogę w każdej chwili umrzeć, bo, bo jeżeli chcecie wiedzieć, to ja w nocy mam, duszę się i mam palpitację serca.
Pewnie. No. Mhm.
I czy ja
To przestań chlać na przykład przed, przed spaniem i palić.
potrzebuję
Na dobry początek. Ja nie wiem, czy to pomoże, ale nie zaszkodzi spróbować.
na tamten świat sobie coś zabierać, jakieś pieniądze, wersalki, samochody, domy? Nie, bo
Ona nie robi tego dla hajsu, wiecie dlaczego? Bo jej wszystkie strony powłączali.
ja odejdę i tak niczego nie zabiorę, no to po co ja w ogóle mam to wy, wypracowywać?
Ale sprytnie to powiedziała.
Tutaj mi napisała y, parę dni temu moja koleżanka taką wiadomość, Monika, że y, z tego powodu, że piję alkohol, to, to na pewno umrę wkrótce w nocy. No, no to pewnie i tak, nie? No i co, ja zabiorę wersalkę, laptopa, swoje prace komputerowe?
Pewnie, że tak.
Nie, nic nie zabiorę. Ja nie, mm, kłamałam, że chcę o siebie dbać. Nie, nie będę o siebie dbała po prostu, kurwa.
O, no i zajebiście.
I im wcześniej umrze, umrę, tym
Czy oni donate wysyłają? Uber Eatsem.
lepiej odetchniecie, nie? A że mojemu dziecku nikt nie, nie pomoże wtedy, no to mówi się trudno, nie?
No pewnie.
I mojej rodzinie, mojej mamie. Brat mnie nie potrzebuje, kuzyni też nie. By mąż mnie nie potrzebuje. Jedyną osobą na świecie, która mnie potrzebuje, to jest moja córeczka i moja mama.
Był mąż. Nie, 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 nie. Absolutnie.
To są tylko dwie osoby z rodziny, dla których żyję. Moja córka i moja matka. A, a reszta sobie fajnie radzi z mojej rodziny, z moich znajomych i oni nawet yy, przykładają się do tego, żeby mnie szlak trafił.
I krzydełka. Ta koleżanki nie dba o siebie, dużo pił, dwa lata temu się nie obudził. No, no niestety, to jest właśnie to.
Są tylko dwie osoby na świecie, którym na mnie, na mnie zależy.
Niby szkoda kobieta, niby nie.
To jest moja córka i moja matka. I na razie, dopóki one żyją, nie mogę ich zawieść, a, a potem no to kurwa chuj strzeli. Mój brat mnie w dupie ma, kuzyni, wujkowie.
To już słyszeliśmy?
Da dupy Lanelowi, kurwa. Szopek, Filip, kurwa, Ochilson,
O. O!
Lanelowi, mojemu Ochilson, Kordi, wszyscy dali dupy Lanelowi, mojemu największemu hejterowi.
Nie śpiewajcie jeszcze, poczekaj, moment. Do końca to. O. Psiarskie?
Słucham?
O.
Yy, dobra, kochani, policja przyszła, także kończę live'a.
<laughs> Również dziękuję.
Dobranoc, dziękuję.